Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale? Ludzie drodzy! Ludzie drodzy, słuchajcie, wczoraj miał miejsce finał Tańca z Gwiazdami. I oczywiście obiecałem, drodzy Państwo, że ten finał Tańca z Gwiazdami obejrzę i oglądałem wczoraj relacje z tego Tańca z Gwiazdami, transmisję w telewizji internetowej na Polsacie. Ludzie drodzy! Jakież to jest wspaniałe studium, ja bym powiedział, psychopatologii życia codziennego, naprawdę, ale to już jest finał w ogóle, to się skończyło, ludzie drodzy. Ile teraz będziemy czekać na kolejną edycję, to ja nawet nie wiem, a to była edycja jubileuszowa, czyli chyba dwadzieścia lat to oni tam już tańczą, słuchajcie. I tak tańczą, że widzicie, niczego nie wytańczyli. To ja nie wiem, o co chodzi, słuchajcie. Ja naprawdę nie wiem, bo kiedyś się mówiło i do tańca, i do różańca, a dzisiaj jest i do tańca, i do, prawda, skakańca, patusańca. No bo jak to nazwać? Ja już brakuje mi tutaj słów, a wulgarnych słów używać nie chcę, bo jestem człowiekiem wysokiej kultury. Drodzy Państwo, no i ten, jakby to powiedzieć, ten taniec z gwiazdami, czyli to zapętlenie patusów, prawda, kwantowych dobiegło końca. Geniuszy naprawdę wybitnych. To jest rodzaj takiej genialności, jak Kasprzyk tam ryczała, darła po prostu stara baba tą gębę, prawda. Genialne, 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 ludzie drodzy. Ja nie wiem, co tutaj może być genialnego w takim tańcu z gwiazdami, bo jest tyle gwiazd, a jest ciemność. To ja myślałem, że jak są gwiazdy, no to jakaś jasność tutaj spłynie także na nas, na Polskę. Ale niestety nie, drodzy Państwo. Zrobiłem sobie parę notatek tutaj w związku z tym programem śmiesznym. Parę odcinków dla Państwa także relacjonowałem. To się naprawdę wiele działo, bo to jest wylęgarnia patusów yy, taka potężna. Yy, ale żeby było yy, śmieszniej, geniusz, drodzy Państwo, ominął naszą cywilizację szerokim łukiem. Ktoś się zastanowi, po co w ogóle oglądać to i po co to relacjonować? Otóż, jak wspomniałem, to jest wspaniałe studium psychopatologii życia codziennego. W tym kraju mamy najwięcej śpiewaków, prawda? Podejrzewam, że dwadzieścia pięć milionów to są potencjalni artyści, wielkie gwiazdy śpiewające na scenach. Potem są ci wszyscy z Mam Talent. To oni tam robią różne głupoty, to jest też genialne, bardzo często się słyszy. No i reszta to są tancerze. No i tak tańczymy, prawda, z tą Polską, żeśmy wytańczyli sobie ubóstwo mentalne. No bo, drodzy Państwo, geniusz jest, jak powiedziałem, także poza zasięgiem tej cywilizacji. No, oddaliśmy się na służbę temu wszystkiemu, co Zachód miał do zaoferowania w formie swojego, e, prawda, tańczącego i lansującego się satanizmu. E, I tym samym wszystkie problemy tej cywilizacji mają zostać rozwiązane już przez sztuczną inteligencję, zaprogramowaną, rzecz biorąc, przez zwierzęce systemy Ubogiego ludzkiego umysłu, więc ten umysł ubogi ludzki w formie sztucznej inteligencji zaprogramuje nam życie, właśnie wprowadzając nas ostatecznie do nowożytnego obozu bez drutów kolczastych. Co jest bardzo ciekawe tutaj, drodzy Państwo, nie wyprodukować człowieka szalonego, takiego rzeczywiście człowieka oddanego jakiejś sprawie, rozwiązywaniu jakichś problemów, ale nie wyprodukować go z systemu i doprowadzić do takiego zubożenia, że on już myśli tylko o tańcu, jako o tym podziwie dla niego, o tym lansie, o tej pasji wielkiej, prawda, żeby mu tylko brawo tam bili, żeby się ludzie naprawdę wzruszali, bo tam było tyle płaczu, owacji na stojąco wobec tego wszystkiego, co tam się działo. A tu człowiek, który rzeczywiście jakąś robotę dla wspólnoty chciałby wykonać, jest marginalizowany albo jego twórcze projekty zostają wyrzucone na śmietnik tej cywilizacji. Więc zastąpiliśmy tak naprawdę genialność w tej cywilizacji, która nie podobała się generalnie rzecz biorąc nikomu. I na to miejsce wprowadziliśmy genialnych, prawda, tańcujących przygłupów. Słuchajcie, tak jak powiedziałem, kwantowe zapętlenie patusów, słuchajcie. I w tym finałowym tutaj odcinku, yy, prawda, byli już wszyscy. Wszystkie patusy się pojawiły. Baśka Bursztynowicz, po prostu Złotopolska, wspaniała też przyszła, Boże, w niebieskiej sukni, jaka piękna. A oni mówili, że ona jest taka stara i brzydka, no ludzie drodzy. Kaczorowska była z Rogacewiczem, prawda, tam wielką miłość też pokazywali, tam się wszyscy, no wszyscy się przewijali. Karolak tam nawet był, ten, który Wiolę tam bije, wali ją po gębie. dwadzieścia lat ją, słuchajcie, po gębie rąbał ten Karolak. I też przyszedł do Tańca z Gwiazdami. dwadzieścia lat, a Wiola czekała, że Karolak jej jakąś rolę załatwi i się pozwalała tam maltretować, a w końcu powiedziała dość, teraz to ja jestem ofiarą, a tutaj wszyscy mówią, że Karolak jest ofiarą. Prawda, więc bardzo wiele rzeczy się działo. Dwa razy straciłem przytomność, słuchajcie, podczas trwania tego y, programu wielkiego. Raz ze śmiechu, jak łysy i ktoś tam jeszcze z tego jury, bo to jury to jest też naprawdę, to jest genialna sekta dziwolągów, ale jury, drodzy Państwo, oni tam bardzo często cytują wiersze takich wybitnych poetów. Różne tam wiersze są, bo i Norwid tam się pojawia, i chyba Słowacki się pojawia, i Mickiewicz tam był kiedyś. Oni tam cytują, bo chcą porównać, i Herbert chyba nawet, z tego Łysy chyba cytował Herberta kiedyś. Chcą, yy, prawda, nadać temu, tym tańcującym wariatom, prawda, jakieś znaczenie, porównując to do poezji wielkiej, wspaniałej, wszechpolskiej, prawda. No na początek myślę to, yy, akurat wtedy piłem wodę sobie, bo nic innego, bo to wiadomo. Yy, no i na początek yy, Ibisz, yy, którego problemem jest to, że jest wiecznie młody, słuchajcie. On, jego problemem jest to, że on jest wiecznie młody i on rzeczywiście, słuchajcie, on jest młodszy Od chyba wszystkich tych uczestników, którzy tam, yy, prawda, młodych uczestników, którzy tam w tym tańcu występują, a młodszy od tej Sykut Jerzyny to z całą pewnością. No ale na początek była y, promocja toksycznej jakiejś lemoniady oferowanej przez jakiś koncern i oni to wszystko tam pili, bo im w gardle wyschło. Y, przed programem im już wyschło w tym gardle, to ja nie wiem, jakie to musiały być emocje, więc y, Ibisz zażył dawkę, prawda, trującej lemoniady i zaczęła się, drodzy państwo, y, ta wspaniała, ja bym powiedział tutaj, psychopatologiczna inscenizacja głupoty wszechpolskiej, bo gdybyśmy tak byli zaangażowani w walkę o Polskę, jak w ten cały taniec, no to sprawa byłaby kapitalna, słuchajcie. Zobaczcie, tylu ilu tancerzy, tylu ilu, prawda, śpiewaków, tylu Polaków, no i sukces mamy. Ale oni tam wszyscy, słuchajcie, się pojawili, yy, ci celebryci, jakież to było wspaniałe przeżycie, ludzie płakali, bili brawo, słuchajcie, jakby jakiś cud tam nastąpił. To było wielkie wydarzenie. No ja tutaj nie wiem, drodzy państwo, nawet ta Zillmann się pojawiła, słuchajcie. Ten babochłop, o którym ja wielokrotnie już wspominałem, drodzy państwo, i ona mówi coś takiego, bo Karolak powiedział, że to była jego podłoga. To była jego podłoga. Mój jest ten kawałek podłogi w tym tańcu z gwiazdami. To było piękne, prawda, bo nikt już tutaj nie ma swojej podłogi, dlatego że dzitki już mają całą naszą podłogę sobie wzięli. Ale Zillmann powiedziała, słuchajcie, że ona się czuła w tym tańcu, jakby wiosłowała. Jakby ona linię mety pokonywała, prawda, płynąc tą łódką jakąś tam wiosłując. No ja myślę, że tak, no kiedyś na galerach, słuchajcie, to niewolnicy byli tymi, prawda, wioślarzami, tymi wieślarzami. To ja myślę, że niewolników to żeśmy wyprodukowali naprawdę bardzo dużo. Ludzie, drodzy państwo, jak oni pięknie tańczyli w tym finale, bo tutaj w tym finale, to państwu od razu powiem, kto tam występował. Sara Janicka i Maurycy Popiel. Ludzie drodzy, jakież mieli wspaniałe tutaj, jakie tańce, yy, prawda, yy, wspaniałe wykonywali. Ta Sara Janicka, słuchajcie, jakie ona ma nogi wyrzeźbione. Ludzie, jak ja to zobaczyłem pierwszy raz w ogóle, to z wrażenia to tam spadłem w ogóle, jakby to rzeźbił sam, ja nie wiem, słuchajcie, jakiś wielki artysta, stary mistrz, no, tańczyła, wywijała, pokazywała, słuchajcie, takie akrobacje z tym Popielem i ona do niego mówi, do tego Popiela, dziękuję ci, Popielu. Niby Popiel ten, prawda, wiecie, który, król Popiel, prawda. No ale drodzy państwo, ona do niego mówi, dziękuję ci, że się mną opiekowałeś w tym tańcu. I to było tak piękne. I łezki leciały, i ludzie bili brawo, naprawdę, dziękuję, że się opiekowałeś mną w tym tańcu. Słuchajcie, Gorodecka to jest jakaś tancerka, która tam była w finale także z jakimś panem tancerzem, ale to nie wiem, kto to był, bo ta Sara Janicka to nie była gwiazda, tylko to była tancerka, a Popiel był gwiazdą, jakby ktoś nie wiedział. Ale tutaj o niej mówili, że to jest cesarzowa, słuchajcie, że to była cesarzowa parkietu w ogóle, takie są nazwy tam używane. A Gaździna powiedziała, że to jest, prawda, Nie cesarzowa. No i widzicie, i teraz nie dojdziemy, yy, drodzy Państwo, do porozumienia. Łysy to po prostu dupczył tam, słuchajcie, że super, że się wszyscy kochają, że super, że jest kapitalnie, że mamy związki partnerskie, że jest tyle miłości na świecie, że wszyscy to łykają, że będzie jeszcze lepiej, tylko się kochajmy. Za chwilę zacytował jakiś tam wiersz albo jakieś powiedzenie. Ten facet jest tak tępy, słuchajcie, ten, ten łysy tancerz tam yy, z tego jury, że on generalnie rzecz biorąc, yy, musi się przygotowywać, słuchajcie, do tych programów poprzez przeszukiwanie internetu, co by tu wyciągnąć, co by tu jeszcze wciągnąć w ten program, żeby dać światu do zrozumienia, jaki to on jest oczytany, jakim to jest wielkim, drodzy Państwo, erudytą. I ten Bagi, słuchajcie, Bagi Bagiński, to jest jakiś tiktoker, tam ma dwadzieścia chyba lat, słuchajcie, albo coś koło tego, w koszulce Metalliki, tam w bluzie Metalliki się tam pojawiał, ludzie! I słuchajcie, on zaprosił wszystkich swoich fanów z TikToka i z Instagrama do restauracji, czyli osiem milionów ludzi obserwujących zaprosił do restauracji, słuchajcie. Yy, koszulka Metalliki, tutaj ma bluzę. Ja to ja pamiętam, że kiedyś za noszenie koszulki Metalliki to się w pysk yy, dostawało. Ja tam raz zebrałem takiego liścia yy, w swoim czasie, kiedy ta Metallica to jeszcze nie była taka systemowa, mainstreamowa kapelka, której się, której każdy słucha. Nie, kiedyś to się mówiło Metallica do śmietnika. Ewa Minge pokrojona, słuchajcie, tym skalpelem tam, prawda, była ludziem, ona tam tańczyła, się pokazywała i w tych obrotach to chciała ten do kamery tam, prawda, ustawić się w takiej właściwej pozycji. Prawie się wydupczyła ta Minge, słuchajcie. Ja myślałem, że jej to wszystko pęknie tam, bo ona wycina z te szmatki, żeby Polacy mieli się w co ubrać, a Polacy jej tam nie chcieli, prawda, i tak dalej, ale tańczyła. Baśka też była, słuchajcie, Baśka powiedziała, że no i co z tego, że jest stara, jak jest fajnie i to jest jej największa w ogóle przygoda w życiu, a nie te złotopolskie klany staropolskie bursztynowe, bo tam trzydzieści lat grała i miała depresję, teraz weszła do programu i też ma depresję, bo jej powiedzieli, że jest za stara. Gorodecka, słuchajcie, ona pochodzi z Litwy. Ja się spodziewałem, że ktoś tam jeszcze powie, bo to krzyczeli, że cesarzowa, że to jest geniusz w ogóle, królowa parkietu, najwspanialej tańczy, to całe jury tam, prawda? Ja myślałem, że słuchajcie, że za chwilę jeszcze Mickiewicza będą cytować tutaj, Litwo, ojczyzno moja, ale Gorodecka czyni ludzi, słuchajcie, lepszymi. Jak się ogląda Taniec z Gwiazdami, to możecie teraz wysnuć wnioski, że oglądanie Tańca z Gwiazdami uczyni was lepszymi ludźmi. I tutaj Kasprzyk cytowała Norwida i powiedziała, że to jest, słuchajcie, narodowa kobita, taka swojska, taka polska. Potem się pojawiła nawet Diwa Steczkowska, słuchajcie, która tańczyła ze Stefano Terrazzino. Ludzie, jakież to było wspaniałe, co ona tam robiła, ta diwa nasza piękna, wspaniała, no. Ten Bagiński, słuchajcie, taki młodziutki chłopak z TikToka, To ja tu mówię, to jest gwiazda, której, o której ja w ogóle nie słyszałem. Yy, nawet nie słyszałem o tych innych gwiazdach. No ale ten Bagiński to tam ma, słuchajcie, chyba miliony tych fanów, którzy oddają te es em esy na niego. To on jest, słuchajcie, tak przystosowany do kamery, jakby on się urodził przed kamerą już. On jest przy, przygotowany w ogóle, to jest pierwsze to, bo to są roczniki chyba już po roku dwutysięcznym i to dobrze po roku dwutysięcznym. Prawda? Oni są już tak przygotowani, tak wylansowani, że dla niego występ przed kamerą, przemówienie jakieś, to nie stwarza mu żadnej, żadnego problemu, żadnej trudności, słuchajcie. Yy, nawet muszę powiedzieć, że niektórzy aktorzy, czy tam ludzie starsi, którzy tam występują już wiele lat na scenach, są nagrywani, filmowani, to można u nich wyczuć jeszcze jakąś nudę, nutę takiej, no nudę też, ale nutę takiej niepewności, a on to, słuchajcie, płynie jak nie wiem co, yy, prawda? Gaździna potem powiedziała, że Kasprzyk dupczy jak gęś bez głowy. I myślę, że to była, drodzy Państwo, yy, prawda. Geniuszy brakuje, a tutaj, prawda, yy, same geniusze. Gorodecka jest genialna, wszystko jest genialne, yy, Ibisz jest młody, to są wszystko symbole tej wspaniałej yy, cywilizacji. Łysy cytuje poetów, prawda, Leśmiana, Mickiewicza i kryształową kulą, jak sobie napisałem, dostaniesz między oczy, bo wtedy straciłem właśnie przytomność po raz drugi, jak się śmiałem. Pierwszy raz straciłem, prawda, ze wzruszenia w ogóle, to też była wielka sprawa. No i kryształowa kula, słuchajcie, dla otępionego jakiegoś tam dziwoląga o bardzo dobrym sercu, podobno Bagi Bagiński ma bardzo dobre serce, który przekazał dodatkowo, słuchajcie, nagrodę dwieście tysięcy złotych na organizacje zajmujące się leczeniem czy wspieraniem osób z zespołem Downa. O tak sobie rozdał dwieście tysięcy, bo mu dwieście tysięcy nie jest potrzebne, bo ma on osiem milionów fanów i on ma, yy, prawda, sto milionów już na koncie. Więc kryształową kulą dostaniesz między oczy i świat ten cię zaskoczy, gdy się obudzisz, prawda, w nowożytnym obozie bez drutów kolczastych. Taka byłaby, drodzy Państwo, na dzisiaj relacja. Było to wielkie wydarzenie, naprawdę, ja bym powiedział nawet narodowe, coś wspaniałego, tyle wzruszeń, tyle radości, tyle genialności, prawda. Tu bym jeszcze mógł opowiadać oczywiście w nieskończoność, ale myślę, że na ten czas należy opowieści o Tańcu z Gwiazdami, drodzy Państwo, zakończyć. No i cóż, wypada nam czekać do kolejnej edycji tego wspaniałego wydarzenia w Polsacie, bo tu mówimy Polsat, czyli coś polskiego miałoby to być. No tutaj z Polską już nie będziemy mieli za chwilę nic wspólnego. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Hej!
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.